Zapraszam Was na 14. edycję festiwalu GÓRNOLOTNI, czyli na spotkania ludzi gór w Tarnowie. A co też będzie się działo podczas festiwalu, to już zdradzę za chwilę. Dla niewtajemniczonych festiwal GÓRNOLOTNI powstał 14 lat temu, by pobudzić społeczeństwo do aktywnego wypoczynku, inspirować do górskich wędrówek, a przede wszystkim by pokonywać własne słabości. Najbliższa edycja festiwalu odbędzie się 2, 3 i 4 lutego w Centrum Sztuki Mościce w Tarnowie. W tym roku przygotowaliśmy moc atrakcji. Festiwal rozpoczniemy z przytupem i powerem, a ściśle mówiąc z koncertem zespołu Zako Power. Natomiast w sobotę i niedzielę odbędą się oczywiście spotkania ze znanymi himalaistami, podróżnikami i górołazami. Będzie o bezpieczeństwie i partnerstwie w górach, o historii taternictwa i szlakach długodystansowych. Ambitniejszych turystów zaprosimy na warsztaty przygotowujące do działalności górskiej w warunkach zimowych. Będą seanse filmowe, wystawy, kiermasz odzieży outdoorowej oraz targi książek i przewodników górskich. Zapraszam także wszystkich chętnych, niezależnie od wieku, do udziału w trzecim zimowym biegu GÓRNOLOTNI. A na zakończenie imprezy, jak zwykle, czekają upominki dla uczestników. Zatem rezerwujcie czas i przybywajcie do Mościc 2, 3, 4 lutego. A teraz więcej szczegółów. 3 lutego o godzinie 12 odbędzie się kurs dla osób chcących pogłębić swoją wiedzę na temat bezpiecznego poruszania się po górach zimą. Szkolenie to także jest przeznaczone dla osób przygotowujących się do trekkingu w różnych górach świata oraz dla osób planujących swoje pierwsze wyprawy w góry wysokie na 4, 5, 6 czy nawet 7-tysięczne szczyty. Będzie o lawinach, procesie aklimatyzacji, chorobach wysokogościowych, hipotermii, odmrożeniach i sprzęcie, który warto posiadać, a przede wszystkim o umiejętnościach posługiwania się nim. Kurs poprowadzi Bartosz Malinowski, przewodnik górski, organizator trekkingów i wypraw. Poprowadził on ponad 50 wypraw w Azji i Ameryce Południowej. Przeszedł m.in. Łuk Karpat, trasę z Jakucka do Kalkuty, Czadar, lodową drogę po zamarzniętej rzece Zanskar w Himalajach Indyjskich.
Jest też pomysłodawcą i koordynatorem projektu Wielki Szlak Himalajski i gościł już w Tarnowie z tymi pokazami. O godzinie 15 Maciej Kwaśniewski opowie o swojej najnowszej książce Tatry na granicy życia i śmierci. Niestety śmierć jest nieodzownym elementem legendy Tatr, a Maciej Kwaśniewski, dziennikarz i redaktor naczelny Taternika, tropi takie nierozwikłane zagadki, które nawet po 100 latach w czasach współczesnych mogą znaleźć swoje rozwiązanie. W książce znajduje się 11 opowieści tatrzańskich o życiu i śmierci, między innymi o tragedii Kaszniców na Lodowej Przełęczy, o Klimku Bachledzie, o Marii Bandrowskiej, która przetrwała piekło w skalnych urwiskach, i o Witkacym, który nie znał żadnej świętości, a także wiele, wiele innych zagadkowych zdarzeń z historii Tatr i Zakopanego. O godzinie 16:30 Teresa Tokarz zabierze Was na andyjski szlak. Przeniesiemy się na bezkresne przestrzenie Patagonii i Ziemi Ognistej. Będziemy obserwować pingwiny i lwy morskie, a na górskich szlakach towarzyszyć nam będą lamy i alpaki. Zobaczymy, jak toczy się życie w cieniu andyjskich sześciotysięczników na karaibskiej wyspie i roztańczonych ulicach najbardziej kolorowych miasteczek świata. Będzie zjazd na rowerze drogą śmierci, wschód słońca na Machu Picchu, zbieranie kawy i mnóstwo przepięknych krajobrazów z andyjskich szlaków. O godzinie 18 Bartosz Malinowski, który poprowadził wcześniej warsztaty, opowie o wielkim szlaku Kaukazu TCT, długości ponad 3000 km, biegnącym wzdłuż Wielkiego i Małego Kaukazu i łączącym około 20 parków narodowych i obszarów chronionych w regionie. Właściwie szlak ten jeszcze nie do końca istnieje. Obecnie została wyznaczona pierwsza część tego szlaku i właśnie w 2022 roku Bartosz Malinowski rozpoczął wędrówkę tym nieistniejącym jeszcze szlakiem w Gruzji, przemierzając pieszo i wytyczając ponad 1000 km trasy biegnącej przez bezkresne góry Kaukazu. O godzinie 19:30 zaprosimy Państwa na spotkanie z dziennikarzem, podróżnikiem i autorem książek takich jak Na granicy zmysłów, Drobna nieuważność i inne historie, twórcą cyklu filmowych Szósty Zmysł, Inicjacja, Wtajemniczenie czy Down the Road. Mam nadzieję, że już Państwo się domyślacie, że chodzi tutaj o naszego gościa specjalnego, Przemka Kossakowskiego.
I myślę, że nie trzeba Was jakoś specjalnie zapraszać na tę interaktywną podróż poprzez eksperymentalne doświadczenia autora w różnych zakątkach świata. I na zakończenie sobotniego wieczoru wyświetlimy film House of the Gods, okrzyknięty w 2022 roku najlepszym filmem o przygodzie i eksploracji. Akcja filmu rozgrywa się w Amazonii, gdzie niczym dziób potężnego statku wyłania się z dżungli wielki północny filar góry Mount Roraima. Przewieszona ściana jest często zasłonięta chmurami, zalewana ulewnymi deszczami, otoczona niedostępną dżunglą i błotnistym terenem. Według miejscowej legendy tylko ludziom o czystej duszy będzie dane ujrzeć wierzchołek Mount Roraima. Znany Wam zapewne Leo Houlding podąża ze swoją ekipą przez ten 100-kilometrowy błotnisty las deszczowy i będzie próbował wspiąć się po pionowej ścianie. Czy grupie wspinaczy uda się zdobyć szczyt, a przede wszystkim czy spodoba się to rdzennym mieszkańcom dżungli? Tego dowiedzą się tylko ci widzowie, którzy dotrwają do końca filmu. Kolejny dzień festiwalu, niedziela 4 lutego, rozpoczniemy poranną przebieżkę na dystansie 12 km. Mam nadzieję, że w odsłonie zimowej. O godzinie 10 przewidziane są biegi dla dzieci. Zapraszamy rodziców ze swoimi pociechami, a o godzinie 11 start biegu głównego na dystansie 12 km. Dla zapisanych osób w pakiecie znajdą się atrakcyjne upominki, m.in. komino czapka, taki nowy, przydatny gadżet, a dla wszystkich, którzy przekroczą linię mety, okolicznościowe medale. Organizatorami biegu są Centrum Sztuki Mościce i Kępa Sport. Potem, jak już wszyscy ochłoniemy po biegu, to zapraszam na niedzielne spotkania. I tak o godzinie 15 pierwszym prelegentem będzie tarnowianin Robert Górski, miłośnik Tatr i górskich wycieczek, skiturów i via ferrat. Opowie on o dwóch długodystansowych szlakach, które przemierzył Adlerweg w Austrii i GR11 w Hiszpanii. Adlerweg to szlak określany często królową wszystkich szlaków wędrownych w Tyrolu, a do przemierzenia jest około 420 km w samym sercu Alp. Cały szlak podzielony jest na 33 etapy, a suma przewyższeń w pionie to prawie 31 km. Natomiast GR11 to szlak hiszpański, znany też jako Ruta Transpirenaica, o długości 840 km i sumie podejść bagatela 39 km. Prowadzi on z kraju Basków do Katalonii niemal cały czas po stronie hiszpańskiej.
Godzinę 16:30 zarezerwowaliśmy na podróż przez Japonię. Muszę się tu z Państwem podzielić osobistą refleksją. Ja uwielbiam Japonię i w 2019 roku przemierzyłem taki szlak 88 buddyjskich świątyń na wyspie Shikoku, liczącym 1200 km. A Agnieszka Dziadek Bagatela w ubiegłym roku przeszła całą Japonię od najdalej wysuniętego na południu punktu Kyushu do najdalej wysuniętego punktu na północy Hokkaido. Licząca 4010 km trasa została przez Agnieszkę samodzielnie zaplanowana i pokonana. Oczywiście nie było się bez przygód. Wędrowała ona przez zarośnięte trawą bambusową góry, skaliste wybrzeża i wśród dymiących siarką wulkanów. Wyprawa trwała 137 dni. Jeszcze słów kilka o Agnieszce, zwana też zebrą albo leśną, wędruje już od 10 lat samotnie, ma na koncie potrójną koronę pieszych wędrówek w Stanach Zjednoczonych, przeszła Nową Zelandię, Szwecję, Chorwację, Norwegię, a w ubiegłym roku Japonię. O godzinie 18 zaprosimy Państwa na spotkanie z Oswaldem Rodrigo Pereirą. W ubiegłym roku wiosną pojechał on w zespole z Bartkiem Ziemskim na dwa ośmiotysięczniki, na Annapurnę i Dhaulagiri. Podczas aklimatyzacji na pierwszym z nich lawina porwała cały ich sprzęt przygotowany do ataku szczytowego, ale mimo wszystko, między innymi dzięki też wsparciu innych wspinaczy, udało im się skompletować zapasowy ekwipunek i 17 kwietnia stanęli na szczycie Annapurny, bez wspomagania dodatkowym tlenem. Bartek zjechał ze szczytu na nartach i był to pierwszy polski zjazd, a Oswald zrobił z tego dokumentację filmową i jej fragmenty zapewne zobaczycie na spotkaniu. Niespełna miesiąc później oboje stanęli na kolejnym szczycie Dhaulagiri, również bez korzystania z dodatkowego tlenu i bez wsparcia szerpów. Bartek zjechał także z tego wierzchołku na nartach i to był także pierwszy pełny zjazd w historii. Ale niestety nie wszystko przebiegało pomyślnie. Podczas ich obecności w górach inny himalaista z Hiszpanii, Carlos Soria, podczas ataku szczytowego na Dhaulagiri złamał nogę i konieczna była akcja ratunkowa. Godzina 19:30 to spotkanie z gościem specjalnym, Dorotą Rasińską-Samoćko, zwaną Speed Lady, która ma na koncie 11 ośmiotysięczników, a 7 zdobyła w rekordowym czasie 3 miesięcy. Dorota od 2021 roku realizuje projekt podwójnej korony, to jest korony Himalajów Karakorum oraz korony Ziemi. Wspina się bez wsparcia teamu, bez sponsorów i bez komercyjnego zaplecza. Jak tego dokonała, zapewne opowie na spotkaniu. Niewątpliwie jest najszybszą himalaistką świata, kocha wyzwania, bo postawiła swoją stopę na tych najtrudniejszych szczytach jak K2 Jako trzecia Polka Nanga Parbat, Annapurnie, Makalu, Kanchenjundze, Broad Peaku i Lhotse. W 2023 roku stanęła na szczycie kolejnych trzech ośmiotysięczników Dhaulagiri, Manaslu w 5 dni bez aklimatyzacji, a następnie po 16 dniach na Cho Oyu w 4 dni. Te ostatnie z rekordowymi czasami wejść. A przy okazji weszła jeszcze na Denali, najwyższy szczyt Ameryki Północnej. Prywatnie lubi podróże, samotnie zwiedziła z plecakiem ponad 140 krajów, do tego aktywnie nurkuje, jeździ na nartach, a w wolnych chwilach pisze książki. Jeszcze na zakończenie niedzieli o godzinie 21 wyświetlimy film pod tytułem Everest a Superhuman Challenge. Jest to opowieść o Aleksie Cicconie, jednym z najlepszych himalaistów na świecie, który ma na swoim koncie 11 ośmiotysięczników, w tym pierwsze zimowe wejście na Nanga Parbat. Cel, który sobie teraz ustanowił, to zdobycie Everestu zimą bez tlenu, a to nie udało się jeszcze nikomu w historii. Jaki będzie finał tej ekspedycji, dowiecie się z filmu. Cały program festiwalu dostępny jest na stronie Centrum Sztuki Mościce, zakładka festiwalu. Link znajdziecie także w opisie tego filmu. Wszystkie informacje są również dostępne na Facebooku i YouTubie pod hasłem Za Horyzont Domu lub GÓRNOLOTNI. Zachęcam do subskrypcji kanału. Bilety na festiwal są w cenach: sobota 60 zł normalny, 50 zł ulgowy, niedziela tak samo 60 zł normalny, 50 zł ulgowy. Karnet na 2 dni to jest 8 spotkań, 2 filmy, 100 zł normalny, 80 zł ulgowy. Zapisy na bieg również są płatne, 79 zł, link znajdziecie w opisie. Warsztaty z Bartkiem Malinowskim 30 zł od osoby, maksymalnie 30 uczestników. Dla osób spoza Tarnowa będzie transmisja ze spotkań, bilety pay-per-view w cenach sobota 40 zł, niedziela 40 zł lub 2 dni 70 zł. Linki będą dostępne na kilka dni przed festiwalem. Transmisje te będą tylko w czasie rzeczywistym, według godzin programu, bez możliwości oglądnięcia relacji w późniejszym terminie. Filmy nie będą transmitowane. W sprzedaży będzie także wiele książek zaproszonych gości i okazji do wzięcia autografu czy wykonania pamiątkowego zdjęcia. Każdy, kto zakupi bilet na salę, otrzyma opaskę na rękę z kuponem. Losowanie upominków odbędzie się w niedzielę po ostatnim spotkaniu w przerwie przed filmem.
A więc raz jeszcze zapraszam do Centrum Sztuki Mościce na Festiwal GÓRNOLOTNI 2, 3, 4 lutego w Tarnowie. Rezerwujcie czas. Zachęcam do dzielenia się tym linkiem, do zaproszenia znajomych i udostępniania treści w swoich social media. Jeśli podobał Wam się ten materiał, to dajcie łapkę w górę, kliknijcie subskrypcję, a jeśli macie jakieś pytania, to piszcie. Pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia na festiwalu. A przy okazji ten pejzaż, który jest za mną, to Red Mountain w Peru. Jeśli chcielibyście więcej dowiedzieć się o tych górach, to tam w rogu znajdziecie link przekierowujący do osobnego odcinka o górach tęczowych i Red Mountain. Pozdrawiam serdecznie.